Cześć, z tej strony Mister i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować przydatną modyfikację zwaną TradeCraft. Dodaje ona do naszej gry o właśnie takie dziwne, pomazane pudełko. Mamy tutaj 6 zakładek: Trade XP Levels, Trade Gold Ingots, Trade Redstone, Ender Pearls, Lapis Lazuli i Trade Iron Ingots. Dlaczego ja nie mam lapisu i sztabek żelaza? A ponieważ jeśli wejdziemy w Trade Lapis Lazuli, wyświetla nam się taki komunikat, że są pewne błędy, spróbujcie ponownie w wersji 1.0 tego moda. Ten mod ma teraz wersję 0.9. Trzeba czekać po prostu, aż autor dopracuje te dwie zakładki. Tak samo jest Trade Iron Ingots. What you get, what you pay, jakiś nothing yet. I nic się nie dzieje, po prostu trzeba dać back. I escape'em z tego wychodzimy. I teraz wam pokażę. Może zaczniemy od Ender Pearl, bo to jest szybko. Noc kosztuje jedną Ender Perłę. Jest noc. I dzień. Jest dzień. Ja mam 111 tej rzeczy, bo korzystam z Too Many Items, ale. Trade Redstone. Tego wam nie opłacam używać, ponieważ zwróćcie uwagę, co się teraz stanie. Mam 22 level i tutaj półtorej, powiedzmy, tych takich paseczków. I co się stało nagle? Jest cały pasek, ale mi się level usunął. Jeśli jeszcze raz to wezmę. What the fuck? Tutaj się pojawił następny pasek. Po prostu to nie działa. Więc tego z redstone'em tego wam też nie radzę używać. Te trzy zakładki są niedopracowane strasznie. Tylko te trzy działają po prostu bardzo dobrze. Teraz sztabki złotka. Jeden level kosztuje jedną sztabkę złota. Proszę, pierwszy. Można tak sobie nabijać. Piąty. Teraz trzy serduszka kosztuje jedną sztabkę złota i zwróćcie uwagę teraz na te tutaj serduszka. Powinny nam mignąć tutaj na biało. To oznacza, że dodane są serduszka. Były. Zwróćcie uwagę jeszcze raz. Hop. Mignęły na biało. Teraz Trade XP Levels. Wezmę sobie, ponabijam tego trochę. Ok. Teraz tak. Jeden level kosztuje to jedna sztabka złota. Dostałem. 5 leveli, jedna sztabka żelaza. Też dostałem. Teraz 15 leveli to diament. Wezmę sobie, ponabijam.
Sorry, może to nudne trochę nabijanie, ale zaraz wam pokażę, że to działa. 16 na wszelki. I dostałem jeden diament. Proszę, wszystko pięknie, ślicznie działa. Teraz wam coś pokażę. O, a ręką tego oczywiście nie zniszczymy, ale już nieważne jakim kilofem zniszczymy, nawet drewnianym. Opa. Teraz pokażę wam, jak takie coś skraftować, tylko będę do tego potrzebować <laughs> dwóch cobblestone'a i jeszcze wiadro lawy. No, pięknie śnieg pada akurat. Oczywiście w Minecrafcie. O. W kolumny ustawiamy nasze sztabeczki złota, na dole i na górze cobblestone, a po środku wiaderko z lawą. Dostajemy naszego coin shopa z uśmieszkiem, nam podarował autor tej modyfikacji, a wiaderko odzyskujemy, oczywiście bez lawy. O, piękny śnieg. Teraz w tym zimnym trochę, tej zimnej atmosferze, się nie mogę coś wysłowić dzisiaj, przejdźmy do tego, jak takie coś zainstalować. Więc gdy mamy już naszego kochanego moda oraz nasz kochany modloader, wchodzimy w start, uruchom procent app data, procent, folder .minecraft, folder bin, Minecraft, jar. Otwieramy 7zipem lub WinRarem, usuwamy folder metainf, bo bez tego nasz mod nie będzie działać. Tak szybko pędzę trochę z tym wszystkim, więc teraz na spokojnie. 7zipem lub WinRarem otwieramy naszego modloadera. Wszystkie pliki. Co się dzieje? Wszystkie pliki przerzucamy do Minecraft jar. Tak samo z naszym modem. Otwieramy 7zipem lub WinRarem. I przerzucamy wszystkie pliki do Minecraft jar. Jeszcze taka notka, bo w tym folderze skompresowanym, jak otworzycie 7zipem lub WinRarem, jest taki folder tc0.9 oraz folder macOS X coś tam. I ten folder macOS możecie po prostu usunąć albo po prostu nic z nim nie trzeba robić. On jest totalnie bezużyteczny. Trzeba otworzyć tylko ten folder TradeCraft 0.9 i te wszystkie pliki przerzucić do Minecraft Jar. Ten folder macOS jest wam zupełnie nieprzydatny. Dlaczego ja go nie mam? Ponieważ ja go usunąłem po prostu, żeby mi nie przeszkadzał. No. I to tyle. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Żegna się z wami Mister. Pamiętajcie, żeby komentować, subskrybować, zielone is good, łapki w górę. Mile są polecane. Nie mogę się wysłowić dzisiaj.
Zapraszam do oglądania moich innych filmików z modami. Boże. Coś, naprawdę, nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje. Nic nie mogę powiedzieć, totalnie. Zatkany nos. Zapraszam do moich innych filmików. Crafting Guide, Spawner Guy oraz Too Many Items. Dziękuję i na razie. Nareszcie koniec tego. Uff. No to cześć. Żegna się z wami Mister.